Gajesz!
Dostanie do tej początku, czy jeszcze nie?
No to wyciągarka.
Ale nie, czy dostanie, bo tam prawie pod tą początkę podjechał. Jedziesz następny?
A co z nami? My tam stoimy. Najebie się ich i co my tam zrobimy?
To poza mnie, ej, no.
Spokojnie,
No, no to ej, no to.
Czy tu stoisz, czy tam stoisz,
Nie ma trasy, no to możemy.
No to nie ma trasy, ale to wiesz, każdy czeka, każdy chce jechać, to coś tu.
No to pchacie, wjedź tam jeden, zastaw
No to wjechał, to się tam wpierdolił, tam już drugi czeka, tu trzeci.
No to wiesz. No to wiesz co?
To jak już jedziemy wszyscy tak tą samą trasą, to jedziemy.
Dokładnie, wyjedziemy wszyscy.
A nie kurwa, tak jeden stamtąd, drugi stamtąd.
Znaczy stamtąd nie jedzie żaden.
No jak nie, idź zobacz, za krzakami stoi już.
Tu już jakiś gość jest?
Stoi, kurwa, czeka.
Oni zawsze się.
No a kto to auto białe jakie? To zaraz go wyrzucimy.
No samuraj tam stoi jakiś, to tam opierdolił i już tam
To tamtego zaraz wyrzucimy, bo tamten nie ma prawa tam jechać, wiesz?
Oni się zawsze wpierdalają co roku.
Tam już dwa auta są.